Siemano widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z aut autami. Będziemy driftowali i lubimy drifty. Uj! <coughs> Ała! Mario! Ui, ui, ui. <laughs> Gram w Forza Horizon pięć, wiem, jak się w takie gry gra. Uuu. Poleciałem. Wow! Oj, uwaga. Troszkę się z... <laughs> tak powiem, trochę podobne do Gliding Tower, do latającej wieży. A, a! Pomocy! Ui! O! Też będzie opo, opo, powiadom, powiadomuję was, że będzie nowy, nowa gra na kanale. No, będzie Age of History dwa. Nie, przepraszam, że nie może być dwójki, ale no, tylko na dwójkę mam. Trójki niestety nie mam, bo kupiłem dwójkę, jak jeszcze trójki nie było. Woo! <laughs> Na jedenaście punktów kontrolnych miałem zrobione. Uj! Miałem jedenaście ukończonych. Uhuhuhuhuhu. I sprint! F. Dobra, wrócone. O, chyba opony nam przetnie. Tak jak World of Tanks. Na takiej jednej mapce. Uuu, potrzebna jest nitro. Nitro, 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 kitro. A. Dobra. I tylko niecałe siedemnaście minut.
Więc jak spadnę teraz, to to... Bye bye. O, o, o. Troszkę się wspomagamy. Wspomożemy sobie. Ui, pięknie! Driftem! Hehe. O kurde, dobra, to szybko! To szybko! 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 I driftem! <laughs> dwudziesty piąty już. Szósty. Tu na miny trzeba uważać. No nie tak, że ja oszukuję. Ja nie chcę minę dotknąć. I... Dobra. Uj, ua. Dobra, ma jestem, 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 jestem maestro. Nie! <laughs> Pomocy! Reset charakter. No i niestety. Dobra, free return. Free. Dziękuję, dziękuję, dobrze. Wiem, że nie, nie oszukałem, po prostu mi się coś... Po prostu źle, źle wstanąłem. Uff, dobra, ja się trochę boję. Dobra, mam, mamy to, mamy to. Ła! Siu! O! Matko, jak ja się boję. Jest tak ciężko. No nie jest już tak do dzieci to. Już jest trzydziesty poziom, to nie ma przelewek. To już ciężko. Mamy to. Uiii. <laughs> Aj, dobra, tyłem to przejdziemy. Dobra. Uda mi się, uda mi się, uda, uda, uda. O kurde. To Need for Speed! <laughs> O! Ui! Dobra, czterdziesty pierwszy. O, już się robi ciężko. Boję się, że tu odpadnę. Czekaj, tylko do punktu kontrolnego. Dobra! Daliśmy radę! Jest! O! Uuu! Trochę te auto, jakbym grał jakiś B M G Drive, to by już było obite! Cio! Co ja robię? Jestem chyba najlepszym kierowcą Formuły jeden. <laughs> Dobra, dobrze idę. Aaaa! Ja cię. czterdziesty siódmy. Już tak blisko koła olimpijskie. <laughs> No, no ja to tak nazywam. Spoko loko, tu się da przejść bez nawet wskakiwania w te koło. Dobra, ostatnie, ostatnie, ostatni. I... Ui, pięćdziesiąte! Jej, pobawimy się nad trochę. Ui, ciuf. Dobra, udało mi się. Uwaga, skok w dal. <laughs> Ja chcę na olimpiadę. Muszę przez koło olimpijskie zjechać. <laughs> Uuu, uwaga! Łukasz, rajdowca, bombowca! No jak ja zrobię, jak zrobię tak, to... O kurka! Się odrodzę free, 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 free. Free, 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 free. Free return, free return, free return.
Okej, sklep. Może się da jakoś auto kupić lepsze. Everyone cares now to tell about my sit down, saying, my life, oh my stand. To, to, to. Zwanie. Coś się tak nazywa i się będę no. Coś się wylosowuje, bo się dobrze czuje chleb. Ekwipunek. Ten dawaj. Jak to ciśnie. Uuu! Gram Forza, wiem, jak się driftuje. Dobra, ale bez rit, bez nitra. I na ręczny! <laughs> Uwaga, bo będzie zaraz wyskok w dal. Ui! <laughs> Co ja robię? Ui! Ui! <laughs> Dobra, widzowie, na dziś to tyle. Na razie.